Amen. Dzisiaj kolejny tekst Ewangelii Świętego Łukasza. Kończymy rozdział 7, wersety 36-50. Jezus w domu Szymona. To całe opowiadanie to wielka konfrontacja między faryzeuszem, Szymonem a kobietą, grzesznicą. Faryzeusz to ten, który przestrzega prawa, który zachowuje czystość rytualną. Grzesznica to ta, która łamie prawo każdego dnia. Grzesznica to znak brudu, nie można jej dotykać. Grzesznica, kobieta wychodzi zbawiona, w pokoju. Szymon i faryzeusze pozostają zamknięci w swoich myślach, w swoim świecie. Kobieta bardzo ukochała, ofiarowała się Jezusowi. Szymon zaprasza Jezusa, ale nie potrafi kochać. Ta historia, to opowiadanie mówi o umiejętności osądzania. Kobieta dobrze osądziła. Jezus jest prorokiem, czyli tym, który odpuszcza grzech. Szymon umie osądzać tylko abstrakcyjne zagwozdki, ale myli się co do kobiety. On ciągle myśli, że ona jest grzesznicą. Nie widzi w niej procesu nawrócenia. Myli się co do Jezusa. Gdyby on był prorokiem, wiedziałby, co to za kobieta. Jezus dla niego jest nikim. Nie rozpoznał go, nie umiał osądzić Jezusa. I wreszcie popatrzmy, że to historia, by mówić prawdę. Faryzeusze mówią tylko w swoim sercu, między sobą. Rozmawiają ze sobą tylko. Kobieta przychodzi i mówi prawdę o swoim życiu. Jestem grzesznikiem. Potrzebuję zbawienia. I wreszcie Jezus mówi prawdę. Mówi prawdę do kobiety, że wiara przynosi zbawienie. Miłość wyzwala z grzechów. Mówi też prawdę do Szymona. Mówi, że trzeba potrafić odpowiedzieć miłością na miłość. Mówi prawdę o ludzkim grzechu, że wyzwolić się można z grzechu, gdy się otwiera na miłość. Amen.